Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale TRIDEA, na kanale, gdzie mówię o triatlonie amatorskim, gdzie dzielę się wiedzą do naszej wspólnej pasji, czyli do triatlonu. A dzisiaj będę mówiła o takiej logistyce życiowo-startowej, czyli o startach. O wszystkich rzeczach, które mogą nam się przydarzyć, które mogą nas zaskoczyć, o takich rzeczach, o których warto pamiętać, o takich rzeczach, które warto zrobić, o takich rzeczach, które trzeba zrobić, jak startujemy w triatlonie. Ten odcinek jest wynikiem pracy zespołu, kilku przynajmniej osób, takich doświadczonych osób już w startach. Podzieliłam go na takie 4 sekcje. Informacje okołopodróżne, czyli o czym warto pamiętać, jeśli wybieramy się w podróż na zawody, o tym, o czym warto pamiętać w dniu startu, o tym, o czym warto pamiętać bezpośrednio przed startem, w trakcie startu i po starcie. Ten odcinek będzie taką troszeczkę mieszaniną, bo ciężko mi było inaczej to podzielić. Mieszaniną technicznych informacji, wskazówek odnośnie intensywności, odnośnie żywienia i odnośnie emocji, które nam towarzyszą. Start triatlonowy jest procesem dziejącym się bardzo szybko, w dużym stresie i jest bardzo wiele rzeczy, o których możemy wcześniej sobie poczytać, posłuchać, żeby uniknąć ewentualnych konsekwencji, jak to się mówi, uczyć się na cudzym doświadczeniu, na cudzych porażkach, nie musząc na własnej skórze doświadczać pewnych rzeczy. Zacznę od pierwszego rozdziału tego filmiku, czyli o informacjach okołopodróżnych. Pierwsza rzecz jest taka, że warto szukać tego miejsca docelowego blisko startu oraz sprawdzić zamknięcia ulic, żeby nie zdarzyło się, że będziemy maszerować potem z rowerem do strefy zmian przez ileś kilometrów, bo drogi są zamknięte. Trzeba sprawdzić te godziny, trzeba sprawdzić lokalizację. Odnośnie tej logistyki około podróżnej warto zapewnić sobie nocleg, gdzie nie ma wesela. Nie wiem, ile lat można popełniać ten błąd i ciągle wybierać takie miejsca, gdzie jest impreza. Niemniej jednak jest to zawsze zły pomysł i warto spytać gospodarza, czy odbywa się tam impreza, ponieważ w weekendy i w lato jest to bardzo, bardzo częste. Jeśli chodzi o miejsce noclegowe i o jedzenie, warto sprawdzić menu I w razie czego, jeśli nie mają produktów, które my używamy w swojej diecie na co dzień, warto w te produkty się zaopatrzyć i zorganizować sobie to jedzenie samodzielnie. Dlaczego? Dlatego, że jeśli wprowadzimy do naszego organizmu jakiś pokarm, do którego nasz żołądek nie jest zaadaptowany, to będzie musiał się zaadaptować. I ryzyk fizyk, możliwości są dwie, albo przejdzie bez huku, że tak powiem, albo konsekwencje będą gastryczne podczas startu. Zawsze warto wiedzieć, że organizm adaptuje się do pewnych rzeczy. Większość z nas je codziennie te same rzeczy, taka jest już nasza natura i jeśli rzeczywiście znajdzie się w tej diecie jakieś dziwactwo, którego nasz organizm nie jest, do którego nasz organizm nie jest przyzwyczajony, żeby strawić, to może to się skończyć źle. Kolejna taka logistyczna informacja odnośnie wyjazdu jest to, że jeśli jedziemy z rodziną, jeśli jedziemy z dziećmi, to wszelkie rozrywki chodzone warto jest zaplanować sobie po starcie, a nie przed, ponieważ można położyć sobie start całodziennym zwiedzaniem jakiegoś tam miejsca i zdecydowanie chodzenie 40 tysięcy kroków przed startem będzie miało wpływ na jakość startu i to jest zero-jedynkowe, warto o tym pomyśleć. Przed samym startem, w tą noc przed startem warto się położyć wieczorem, posłuchać muzyki, aktywować tą prawą półkulę, spróbować oderwać się od tego doświadczenia, które jutro nas czeka. Bardzo skuteczne są w tym medytacje oraz muzyka, która uspokaja układ nerwowy. To są takie techniki, które zazwyczaj są skuteczne. I przed samym startem warto mieć wszelkie informacje od organizatora, warto się z nimi zapoznać odnośnie tego, jak start będzie przebiegał. To jest pierwszy rozdział. Drugi rozdział, w dniu startu. Zaczniemy od żywienia. I śniadanie znowu, tak jak mówiłam, nie powinno odbiegać od tego, co jemy na co dzień, właśnie z tego względu, że nasze ciało adaptuje się do produktów, które stosujemy codziennie w diecie i można też tutaj jakby zwrócić swoją uwagę na jakieś stragany, gdzie sprzedają jakieś nowe rzeczy, jakieś nowe odżywki, że tutaj jak coś nowego, coś fajnego nam wpadnie w oko, to też niekoniecznie nasze ciało uzna, tak jak my, że jest to fajne. Samo jedzenie powinno być lekkostrawne i zawierać węglowodany. Będziemy musieli pamiętać o nawodnieniu, ponieważ węglowodany, glikogen wiąże wodę i musimy cały czas do samego startu pilnować tego nawodnienia, więc można sobie tutaj popijać węglowodany, można sobie tutaj zjeść banana, coś lekkostrawnego, jakąś przekąskę. 20 minut przed startem warto zjeść ostatni żel. W trakcie najczęściej rozgrzewki lub przed rozgrzewką, już w trakcie rozgrzewki, bo to 20 minut to krótko do startu.
Tutaj informacja od mojego teamu jest taka, że warto zaopatrzyć się w papier toaletowy. Miałam ją przekazać i ją przekazuję. Dlaczego tak jest? Dlatego, że jeśli taki start jest dla kogoś bardzo emocjonalnym wydarzeniem, to możemy wejść w taką reakcję organizmu, gdzie będzie chciał ten organizm, jako że zaraz będzie walczył, uciekał, czy zależnie od tego, jaki poziom naszego stresu jest, po prostu oczyścić się, żeby było jak najlżej. I tutaj różne są warunki na startach, w plecaku zawsze powinny być mokre chusteczki albo papier toaletowy. Warto odwiedzić strefę zmian, jeśli wstawialiśmy sprzęt dzień wcześniej i sprawdzić, czy rower jest na odpowiednim przełożeniu, czy opony nie straciły swojego ciśnienia i tak dalej. Jeśli wstawiamy w dniu startu rower, to oczywiście musimy zadbać o te wszystkie elementy. W strefie zmian to jest taki ważny moment. Jeśli już wszystko jest poukładane tak, jak powinno być i wszystko tam na pewno jest, numer startowy, pasek, żele, buty, wszystko co tam, okulary włożone, warto jest wstać, wziąć głęboki oddech i zapamiętać jakieś szczegóły. Tak zupełnie zatrzymać, że tak powiem, przestrzeń i zobaczyć, w jakiej alejce jesteśmy, na przykład jaki punkt szczególny mijamy, którym barkiem, i to musi być taka chwila zatrzymania. I ta chwila zatrzymania pomoże potem naszemu umysłowi poprowadzić nas po wyjściu z wody, bo to już będzie szał, w odpowiednią alejkę. Zawsze warto się zatrzymać, wziąć głęboki oddech, ok, jestem tu, w tej alejce i tutaj jest, nie wiem, niebieski balon po prawej stronie. Cokolwiek tam będzie, warto ten punkt orientacyjny złapać przed startem w tym momencie spokoju. Wtedy będzie nam dużo łatwiej po wybiegu z wody zlokalizować swój rower. Często się gubimy w strefie zmian. Sprawdzimy przed startem również, którędy wybiegamy z rowerem i to jest również ten moment, kiedy sobie wizualizuję to, jak będę wybiegać z rowerem i jeśli zwizualizujemy to, dużo łatwiej nasz układ nerwowy potem nas po prostu poprowadzi odpowiednią drogą. Jeżeli startujemy na długim dystansie, warto do samej strefy zmian dorzucić mały ręcznik, żeby wytrzeć stopy. Musimy pamiętać, że to jest bardzo długi dystans i wszelkie obtarcia mogą nam niestety położyć start. Podobna sytuacja ma się ze skarpetkami. Jeśli ktoś biega i jeździ w skarpetkach, to warto mieć suche skarpetki po rowerze, które zmieniamy i żeby w komforcie przebiec ten bardzo długi dystans. To jest istotne, bo naprawdę ten mały kamień w bucie czy opiaszczone stopy mogą nam solidnie popsuć naszą przygodę z triatlonem. Ostatnia wskazówka od moich Ironmanów jest taka, że jeśli pływamy w słonych wodach, warto mieć w strefie zmian butelkę z czystą wodą, żeby przepłukać usta, że jest to dyskomfort dla człowieka, jak napije się tej słonej wody. Ok, przechodzimy do rozdziału trzeciego i bezpośrednio przed startem. Tutaj mam dwa punkty. Rozgrzewka jest niesłychanie istotną częścią startu. Wynika to z tego, że procesy fizjologiczne potrzebują zacząć pracować na niskich intensywnościach, żeby wyższa intensywność tak jakby wchodziła łatwiej. Czyli czym innym jest start od razu na wysokiej intensywności, wejdziemy w za wysoką intensywność w stosunku co do tego, na jaką intensywność byśmy weszli, gdybyśmy najpierw zrobili spokojną tlenową rozgrzewkę. Rozgrzewka powinna trwać 20-30 minut, zależnie od tego, jakie mamy doświadczenie w triatlonie. Im dłużej startujemy, im dłużej trenujemy, tym rozgrzewka jest dłuższa. I co ona powinna zawierać? Powinna zawierać lekką wytrzymałość na bardzo niskiej intensywności, może zawierać jakieś przebieżki i takie pobudzenie, może zawierać lekką mobilizację wszystkich stawów, które będą pracować podczas startu, czyli wszystkich stawów. Potem wchodzimy w piankę, wchodzimy do wody i również warto się rozpływać z dwóch powodów. Takie 200-300 metrów przed startem na pewno sprawi, że poczujemy wodę, że lepiej nam się będzie pływało na samym starcie. A druga rzecz jest taka, że akweny są różne i często tutaj strach przed nowym akwenem spowoduje, że nie będziemy mogli rozluźnić się w tym pływaniu i złapać rytmu tempa, bo nie będziemy znali akwenu, więc warto poznać akwen i tutaj nawet dzień przed startem warto zawsze poznać akwen, niezależnie od tego, jak duże jest nasze doświadczenie w triatlonie, ile lat nie startujemy, zawsze warto poznać jest akwen przed startem. W trakcie startu, i tutaj zacznę od takiego aspektu emocjonalnego, oczekiwania. Oczekiwania. I oczekiwania to jest taka rzecz, gdzie możemy naprawdę popłynąć fizycznie ze względu na zbyt wysokie oczekiwania względem siebie, co do tego, jaki wynik na starcie osiągniemy. Dzieje się tak z bardzo biologicznego punktu widzenia. Stres ma to do siebie, że dochodzi do pewnego punktu, gdzie jest dla nas mobilizujący i od pewnego punktu, jeśli jego natężenie przekracza nasze możliwości do radzenia sobie ze stresem, to wchodzi w taką fazę, gdzie ciało zaczyna słabnąć. To jest taka krzywa, ja dorzucę do tego odcinka notatki, które mam do tego, co mówię, więc zobaczycie tą krzywą. I w momencie, kiedy wchodzimy z eustresu w dystres, ciało niestety zacznie słabnąć. I tutaj pojawia się pytanie, jak to zrobić, żeby z jednej strony być solidnym w tych przygotowaniach, solidnie podejść do tego startu, a z drugiej strony względnie się rozluźnić przed startem, żeby ten poziom stresu był nie tak duży, żeby nas nie położył fizycznie. No przede wszystkim pomoże nam to doświadczenie. Im więcej będziemy startować, im więcej razy narazimy się na tego typu stres, Tym ten stres będzie mniejszy, dochodząc w pewnym momencie po 20 latach do momentu, kiedy ciężko nam będzie się zestresować przed takim startem, ale to jest naprawdę bardzo długa droga do takiego stanu, więc doświadczenie przede wszystkim, startujmy często i narażajmy się na ten stres i z każdym startem na pewno będzie coraz łatwiej, czyli, że tak powiem, organicznie przepychamy problem <laughs> przez doświadczenie. Drugą rzeczą jest pewność przygotowania. Jeśli jestem przygotowany i mam to na papierze, mam to na Garminie, że jestem przygotowany, to no, co tu się może stać tak naprawdę? No, możemy sobie zepsuć już tylko mentalem, tym, że za mocno przewalimy z oczekiwaniami i rzeczywiście warto powiedzieć sobie, usiąść, jestem przygotowany, zrobiłem to, to i to, trenowałem uczciwie, trenowałem mądrze, dobrze, jestem przygotowany i come what may. <laughs> Niech się teraz dzieje wola nieba i to nam pomoże obniżyć ten poziom stresu i te oczekiwanie. Warto jest docenić siebie, zawsze jest w życiu warto doceniać siebie za sam fakt, że się rozwijam, za sam fakt, że tu jestem, <laughs> że wstaję z łóżka, bo bardzo wielu osób tego nie robi, że jestem w jakimś procesie rozwojowym, że jestem w jakiejś formie fizycznej pozwalającej mi na to start. Takie docenienie siebie zawsze troszeczkę rozbija ten poziom stresu. Powiedzenie sobie, no okej, fajnie, fajnie, że tu jestem, nie? Uświadomienie sobie, że niezależnie od wyniku wyniosę z tego doświadczenia, coś wyniosę i czegoś się nauczę. I zawsze tak jest, nie uczy się tylko ten, kto nie próbuje i jeśli gdzieś tam przewala nas emocjonalnie to oczekiwanie, to warto sobie pozwolić na tą ewentualną nawet porażkę przed startem. Jak coś nie wyjdzie, to na pewno się czegoś nauczę. Warto pomyśleć jest też o wszystkich fajnych aspektach poza samym wynikiem tego startowania. To, że są ludzie, to, że jest impreza, to, że wszyscy się cieszą, to, że mogę się sprawdzić. No zawsze jest fajnie, wiadomo, jesteśmy tu na tym kanale, jesteśmy w tym triatlonie i wiemy, że zawsze jest fajnie. Warto wiedzieć, że każdy z nas czasami wygrywa, czasami przegrywa, a prawdziwą klęską w życiu jest niepróbowanie. Więc jeśli jesteśmy i walczymy, te wszystkie rzeczy, zdanie sobie sprawy z tych wszystkich tak naprawdę oczywistych rzeczy pomoże nam troszeczkę rozładować ten stres. Poza tym techniki oddechowe, wszystkie, w których bierzemy krótszy wdech niż wydech, na przykład 4 sekundy wdech, 8 sekund wydech, pozwolą nam obniżyć poziom stresu. Oddech jest fantastycznym narzędziem do regulowania układu nerwowego. I teraz przejdźmy do samego wyścigu. Zaczynamy pływanie i tutaj jest taka pułapka pierwszej setki. Zbyt szybkie rozpoczęcie pływania kończy się słabym pływaniem. Bardzo łatwo się naciąć na klątwę pierwszej setki, czyli pierwszą setkę lecę, Robię rekord życiowy, a potem organizm musi się zastanowić, co zrobić z metabolitami, które się nagromadziły. I zazwyczaj taki start bardzo optymistyczny i skończy się tym, że pływanie nie będzie tak dobre, jakby mogło być, jeśli byśmy ten hamulec na tych pierwszych dosłownie 10 metrach zatrzymali. I jest to znowu nauka, jest to znowu nauka panowania tak naprawdę nad sobą. Wiele razy można popełnić ten błąd, zanim człowiek się tego nauczy. Jest to długi wyścig i tutaj siły muszą być rozłożone, więc na tej pierwszej setce zawsze warto poczuć, że nie ma ona tak wielkiego znaczenia, nie jest to wyścig na 100 metrów. Nawigacja jest kluczowa, więc musimy zachować zimną krew i cały czas trzymać odpowiedni kierunek. Jeśli oddychamy na jedną stronę, musimy wiedzieć, że taki system oddychania bardzo często powoduje, że płyniemy w kierunku, w którym oddychamy. I tutaj konieczne może być to, żeby nawigować częściej, jeśli mamy nawyk oddychania na jedną stronę albo oddychamy po prostu z powodu tego, że potrzebujemy dużo tlenu. Teraz pływanie w tłumie. Zdarza się, że płyniemy w tłumie albo na bojkach zbiera się tłum chętnych do zmiany kierunku, co nie jest dziwne w wyścigu triatlonowym. Więc mamy dwie opcje, jeśli chodzi o pływanie. Albo odsuwamy się gdzieś dalej od tłumu, albo płyniemy w tłumie. Jeśli płyniemy w tłumie i ktoś prowadzi tempem troszeczkę lepszym od naszego, to oczywiście zyskamy, bo możemy płynąć w tunelu, ale narażamy się na uderzenia, narażamy się na to, że mogą być jakieś tam małe kolizje. I tutaj warto nie wpadać w panikę i warto wiedzieć, że nikt nie chce nikogo bić najczęściej na pływaniu, tylko wszyscy chcą bić swoje rekordy i przygotować się na to, że taka ewentualność może mieć miejsce, obserwować otoczenie. Po wyjściu z wody musimy wiedzieć, że może kręcić nam się w głowie. To jest zmiana pozycji z leżącej na stojącą, to jest coś, co się zawsze dzieje w organizmie człowieka i jedyną rzeczą, która może tutaj spowodować, że ten problem nie będzie dokuczliwy, jest po prostu trening. Czyli na treningach open water ćwiczymy dopływanie, zmianę pozycji, wybieganie i tyle razy, ile potrzebujemy. Im więcej razy to przećwiczymy, tym mniejsza będzie ta reakcja organizmu, czyli znowu adaptacja. W trakcie dobiegu do strefy zmian ściągamy najpierw górę pianki, a potem okularki i czepek. Ewentualnie przed zdjęciem góry pianki bierzemy okularki do góry. Dlaczego? Dlatego, że jak zdejmiemy okularki i czepek i zostanie nam w ręku, to może być problem ze zdjęciem góry pianki, a warto, jak dobiegniemy do roweru, żeby cała góra pianki była już ściągnięta. Wtedy robimy tylko jeden ruch w dół i już nogami możemy ściągnąć całą resztę, więc warto pamiętać, żeby nie ściągać od razu czepka z okularkami, tylko najpierw zdjąć górę pianki. Kask musi być założony przed zdjęciem z wieszaka roweru, więc najpierw zakładamy kask, potem zakładamy sobie okulary i wybiegamy ze strefy zmian. I tutaj rower najlepiej jest prowadzić za siodełko i takie prowadzenie roweru za siodełko jest znowu elementem technicznym, który w większości osób wychodzi, ale czasami jest z tym problem i znowu możemy sobie na jakimś parkingu, na jakimś asfalcie potrenować taki bieg, taki trucht z rowerem, który trzymamy za siodełko, pokierować w jedną, w drugą stronę, zobaczyć, jak on się tam układa na ręce. Jeśli jest to dość prosty element techniczny, ale również warty przetrenowania, przetestowania. Wybiegamy z rowerem i wchodzimy lub wskakujemy za belką. To jest taka oczywista oczywistość zawodów. I teraz kwestia intensywności, czyli jak zaczynamy rower. I tutaj pułapka pierwszych kilometrów roweru jest taka sama jak pułapka pierwszej setki, czyli warto podejść do tego zdroworozsądkowo, czyli jeśli jeździmy czwartą strefę, czy tą naszą zadaną intensywność na jakiejś konkretnej mocy, albo znamy już swój organizm, jak on się zachowuje w tym treningu, a jesteśmy 40-50 W wyżej, to nasza przygoda skończy się 2 kilometry później i niestety najprawdopodobniej jakby nie będzie inaczej, więc warto jest zawsze sprawdzić, czy za mocno nie zaczynamy, bo za to zawsze trzeba będzie potem zapłacić. Pamiętajmy na rowerze o strategii żywieniowej, pilnujmy żeli i nawodnienia i znowu tutaj, jeśli coś nam wypadnie, jeśli o czymś zapomnimy, nie będzie innej reakcji jak tylko spadek mocy i spadek sił. Strategia żywieniowa powinna być ustalona przed startem zawsze. Chwilę przed belką trzeba zwolnić, albo jeśli wyjmujemy nogi z butów trzeba i zadeptujemy te buty przy dojeździe do belki, trzeba to zrobić odpowiednio wcześniej. No i wbiegamy z numerem do strefy zmian, również rower prowadzimy za siodełko, to już mamy wytrenowane, odkładamy rower, zdejmujemy kask i bierzemy te wszystkie akcesoria, żele i numer startowy i trzeba pamiętać. I kolejna, trzecia dyscyplina i znowu <laughs> pierwszy kilometr i znowu tutaj warto zaciągnąć hamulec i wbić się w tempo, które jest dla nas realne lub troszeczkę lepsze, nie jakieś nie wiadomo jakie i wiedzieć, że jakby zachować tutaj zdrowy rozsądek na samym początku biegu. Podczas biegu również musimy zadbać o żywienie i nawodnienie i podobnie powinno być to zaplanowane. W trudnych momentach wyścigu powinniśmy być zaopatrzeni w techniki radzenia sobie z kryzysem i to są takie rzeczy już ze strefy takiej coachingowej, mentalnej. Kryzysy w triatlonach pojawiają się zawsze. Nie ma, bardzo mało jest startów, gdzie przebiegają one bezkryzysowo. Techniki mogą być różne, mówię o nich trochę na kanale i bardzo zawsze będę je polecać. <laughs> Chciałam wspomnieć, że najgorszą z tych technik jest udawanie, że kryzysu nie ma, albo wejście w takiego marudera ofiarę albo aktywacja swojego wewnętrznego krytyka. To są wszystko rzeczy, które spowodują, że nasze ciało zacznie słabnąć. Czyli jakby jeśli rzeczywiście już mamy kryzys, czy to fizyczny, bo coś się dzieje, czy to mentalny, warto sobie powiedzieć jasno i wyraźnie, że jest kryzys. Jest teraz kryzys. Ja się zawsze z nim witam i mam na niego swoje sposoby. Nie wchodzimy w rolę ofiary, bo to osłabi jeszcze bardziej nasze ciało. To jest biochemia krwi tak naprawdę. Zawsze takie myśli, o jaki ja biedny, jaki ja nieszczęśliwy. Warto sobie odsuwać te myśli i stosować te techniki również na treningach, bo wszystkie tak naprawdę nasze myśli, nasze komunikaty, które dajemy do samych siebie, działają podobnie jak komunikaty, które dostajemy z zewnątrz. No i musimy się zapytać teraz siebie, czy fajnie się czujemy, jak ktoś nas jakoś bardzo żałuje albo nas krytykuje. Nie, zawsze ciało zaczyna słabnąć. I tutaj warto jest łapać się, jeśli mamy tego typu myśli, warto jest przekierowywać to na okej, jest kryzys, okej. Tutaj możemy przekierowywać nasze myślenie na przykład na coś innego, czyli to ja sobie poglądam drzewo, fajne drzewo, fajna pani, fajny pan. Można oszukać umysł w ten sposób, że dzielimy dystans na krótsze odcinki, czyli kiedy jesteśmy w momencie kryzysu, perspektywa tego, że jeszcze 20 km zostało nam do mety, może być słaba, więc warto jest sobie podzielić ten odcinek 20-kilometrowy na odcinki, które są krótsze. No, ja zawsze oszukuję się, dobra, to jeszcze do tego drzewa, to i jeszcze spróbuję 1 kilometr, nie? I potem jest następny kilometr, ale takie podejście sprawi, że lepiej przetrwamy kryzys, on zniknie i najprawdopodobniej wrócimy do swojej intensywności. I ostatni akapit, ostatni rozdział odnośnie tego, co po zawodach. W godzinach wyznaczonych przez organizatora oczywiście musimy odebrać sprzęt. Pamiętajmy o posiłku regeneracyjnym po starcie. On powinien zawierać i węglowodany złożone, i białko, tak żeby organizm jak najszybciej wszedł w fazę regeneracji. I ostatnią rzeczą tak naprawdę jest to, że wieczorem fajnie jest prowadzić jakąś mobilność, czy to będzie joga, czy to będzie nasza własna mobilność, tak żeby stawy się rozruszały, stawy po wyścigach, po trudnych treningach bardzo sztywnieją, mięśnie sztywnieją i po paru godzinach warto wprowadzić jakąś mobilizację ciała. No i poza tym ostatnią rzeczą, którą warto zrobić po starcie, jak już emocje ucichną, to jest rozpisanie tego startu na kartce. Oczywiście cieszenie się ze swojego sukcesu, bo skoro skończyliśmy, wystartowaliśmy, przygotowaliśmy się, to już jest wystarczająca ilość sukcesów do świętowania, ale to, co wyszło, Czyli plusy, to co nie wyszło, czyli minusy, muszę poprawić to, to, to i to, bo tak najwięcej wyciągniemy do kolejnego startu z tego naszego doświadczenia. Więc warto sobie usiąść z kartką, plusy, minusy, to jest fajne, to muszę poprawić i zrobić sobie taki bilans zysków i strat, bilans tego, jak to wszystko przebiegało i co ja z tego biorę, co ja z tego doświadczenia biorę dla siebie. Nie tylko te fajne rzeczy, ale też te rzeczy do nauki. Na dzisiaj to tyle. Odcinek był dosyć długi. Mam nadzieję, że komuś to pomoże, że komuś się to spodoba. A Was zapraszam na nową stronę trideatriathlon.pl, którą budujemy dopiero powoli, gdzie możecie znaleźć blog i jakieś tam usługi, programy będą się pojawiać, więc zapraszam Was serdecznie do strefy triathlon na mojej nowej stronie i do zobaczenia następnym razem.